Nadchodzące kolaboracje, event na żywo, darmowe nagrody do zdobycia przed eventem, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do nadchodzących kolaboracji, zaczynając od Mad Maxa i jak się okazuje, no to miał on się pojawić w ostatnim sezonie Fortnite'a, lecz finalnie no to coś się nie udało i albo cała kolaboracja została przesunięta, albo została już totalnie anulowana. I niestety to stoi pod znakiem zapytania i chwilowo nie wiemy, czy jeszcze Mad Maxa w przyszłości gry możemy się spodziewać. Natomiast to nie jest jedyna właśnie kolaboracja, ponieważ jak się okazuje, no to do Fortnite'a nadciąga nikt inny jak Zygzak McQueen. Jak się okazuje, no to Fortnite może właśnie już teraz nawet pracować nad całą kolaboracją z autami i generalnie no to nowa mapa do trybu Rocket Racing nazywa się Willy Boot Loop. No i generalnie no to jest to właśnie oczywiście lokacja z całego filmu, co oznacza, że rzeczywiście na przykład następną kolaboracją z Disneya może być to Zygzak McQueen, jak i przy okazji właśnie auta. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i chwilowo tylko i wyłącznie wiemy o właśnie tej mapie do trybu Rocket Racing, także no tak to się mniej więcej prezentuje. My od razu przechodzimy dalej, a dalej mamy oczywiście nowy event na żywo, który już dnia dzisiejszego właśnie się odbędzie. Oczywiście, moi drodzy, całe wydarzenie odbędzie się o godzinie 20, no i podczas całego wydarzenia dla przypomnienia oczywiście będziemy walczyli z Doomem. Na samym początku mamy to, że Doom będzie generalnie bossem i będzie on miał specjalny pasek ze zdrowiem, jak i przy okazji cała walka odbędzie się na samym środku wyspy, czyli tam, gdzie ostatnio została wysuszona woda. No i generalnie będziemy mieli przy okazji jakichś trzech superbohaterów do pomocy, no i po prostu będziemy właśnie z tym Doomem toczyli pojedynek. Także definitywnie nie zapomnijcie wejść do Fortnite'a właśnie o godzinie 20, a może nawet i szybciej, bo myślę, że całkiem sporo osób ten event będzie chciało zobaczyć. No i oczywiście przypomnę, że nie będzie to jakieś takie mega wow duże wydarzenie, tylko tak zwany mini live event, czyli mini wydarzenie na żywo, czyli no coś takiego, co mniej więcej otrzymujemy co sezon. Tylko że teraz dzieje się to nieco szybciej, ponieważ jeszcze dla przypomnienia, no to w tym sezonie ma się odbyć jeszcze drugie wydarzenie, które będzie pod koniec tego sezonu i przeniesie nas do OG rozdziału drugiego. Także tak to się mniej więcej prezentuje. Jest to takie przypomnienie, ale tak czy siak wydaje mi się, że raczej większości osób o tym pamięta. Natomiast, moi drodzy, w grze są również darmowe nagrody, które warto odebrać sobie przed takowym wydarzeniem. Na samym początku mamy emotki z pakietu PlayStation, a bardziej no to nowy pakiet PlayStation Plus. Generalnie no to nie wiadomo dokładnie, kiedy ten się kończy, I może to być dosłownie w każdej chwili. No a cały pakiet zawiera w sobie właśnie 4 naprawdę kozackie emotki, a jedyne co musicie zrobić, to posiadać PlayStation, następnie w sklepie PlayStation wpisać Fortnite i tam takowy pakiet powinniście mieć. Także myślę, że jest to akurat naprawdę bardzo łatwe. Przechodząc dalej, mamy darmową emotkę za fałdolce. No nie jest to tak do końca darmowa emotka, ponieważ musicie tutaj kupić fałdolce, natomiast żeby sobie właśnie takową emotkę odblokować, to jedyne co musicie zrobić, to albo odebrać kartę z fałdolcami, albo zakupić fałdolce cyfrowo, czyli przez Epic Games Store lub konsolę do gier. No i właśnie ta oferta trwa akurat nieco dłużej, bo aż do 1 listopada, natomiast właśnie cała emotka jest już przyznawana na konta graczy, co jak najbardziej oznacza, że już możecie ją sobie odblokować. Oczywiście emotka to ptasi zew, no i później ma się ona pojawić w Fortnite'owym sklepie, natomiast wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawy dodatek dla osób, które takowe fałdolce kupują. Od razu, moi drodzy, przechodzimy dalej, a dalej mamy nowy zwrot fałdolców, który właśnie odbył się dnia wczorajszego, a bardziej no to przez błąd, który dnia wczorajszego miał miejsce, ponieważ jak się okazuje, no to Fortnite przywrócił specjalnie ekskluzywny przedmiot. Mowa tutaj o tak zwanym Bow Blades Pickaxe i generalnie, moi drodzy, no to miał to być kilof za FNCS-y w rozdziale trzecim, czyli no całkiem spory czas temu. No i jak się okazuje, no to przedmioty z FNCS-ów na przykład w rozdziale trzecim, po rozdziale trzecim już po prostu nie powracają. I tak jest z każdym rozdziałem, że no dane FNCS-y są właśnie przypisane do danego rozdziału. No i ten kilof po prostu powrócił przez pomyłkę. Jak się okazuje, no to osoby, które takowy kilof zakupiły na swoje konto, nie dość, że otrzymają zwrot fałdolców, czyli właśnie 500 fałdolców, bo tyle ten kilof kosztował, no to przy okazji będą sobie ten kilof mogły zostawić na koncie. A osoby, które pierwotnie posiadały takowy kilof, otrzymają jakiś specjalny styl edycji do niego. Także to akurat myślę, że jest bardzo spoko sprawa właśnie od strony Epica. Natomiast kolejną spoko sprawą jest to właśnie kod na po prostu spraye. Jak się okazuje, no to ten oto spray jest też dość limitowany. Jest to właśnie spray Rubiusa. Jak się, moi drodzy, okazuje, no to kody na niego możecie znaleźć chociażby na Twitterze i generalnie no to jeden kod ma po około 500 użyć. No i teraz tak naprawdę jest to właśnie dość trudne do znalezienia, ponieważ wczoraj w nocy odbyła się transmisja Rubiusa i właśnie na tej transmisji na czacie te kody były losowo wysyłane, natomiast niektórzy twórcy i niektóre osoby po prostu dostały prywatnie takowe kody, co oznacza, że właśnie będą sobie one je na Twittera wstawiały. Także jak uda wam się znaleźć właśnie kod na takowy po prostu spray, możecie go jak najbardziej zrealizować na właśnie stronie Fortnite Redeem i wtedy otrzymacie właśnie to darmowe graffiti na wasze konto. Przechodząc, moi drodzy, dalej, mamy rankingową parasolkę. I jak się okazuje, no to dosłownie chwilę przed eventem, ponieważ właśnie około godziny 12 aż do 16 odbędą się turnieje rankingowe. W takowych turniejach rankingowych jak najbardziej możecie walczyć o rankingową parasolkę Dooma, a jedyne co musicie zrobić, to wbić 50 punktów na takowym turnieju. No i jak się okazuje, macie nielimitowaną ilość gier, co wydaje mi się, że jeszcze bardziej świadczy o tym, że naprawdę łatwo sobie tę właśnie parasolkę odblokować. No i właśnie dnia jutrzejszego odbędzie się jedna z ostatnich sesji w tym sezonie, także warto sobie to zrobić przed eventem Dooma, żeby już później po prostu mieć spokój, bo jeszcze będą dosłownie dwie sesje właśnie gdzieś w dalszym etapie sezonu, ale myślę, że naprawdę lepiej zrobić to teraz niż później. Przechodząc dalej, moi drodzy, mamy stare pakiety, czyli oczywiście na przykład tak zwaną eksploratorkę Emily, bądź też na przykład pakiet przecieracza szlaków Tai. Są to stare pakiety, ponieważ są one od początku rozdziału 5, no i jak się okazuje, to nadal możecie je odblokowywać i na samym początku mamy eksploratorkę Emily, no i musicie wejść sobie na stronę Lego, następnie tam zrobić konto, połączyć to konto Lego z kontem Epic i to tak naprawdę tyle. Wtedy otrzymacie skina na wasze konto, a jeżeli chodzi o pakiet przecieracza szlaków Tai, to powinien on być dostępny w waszym sklepie, no chyba że już go kiedyś odbieraliście, to go tam po prostu nie będzie, a później musicie wykonać parę ciekawych questów oczywiście w Lego. Także też myślę, że jest to naprawdę banalne i może to dosłownie zniknąć w każdym momencie. No i przechodząc, moi drodzy, dalej mamy nagrodę za event. Jak się okazuje, no to w plikach gry znajduje się specjalna nagroda, no i chwilowo jeszcze nie wiemy dokładnie, jak ona wygląda, ale najprawdopodobniej będzie ona za cały event. I tutaj uwaga, nie wiadomo, czy będzie ona za obecny event, czy może jednak za ten drugi, który odbędzie się pod koniec tego sezonu. Także to niestety stoi pod wielkim znakiem zapytania. No i przy okazji też pod znakiem zapytania stoi to, czy otrzymamy na przykład dodatkowy styl do Dooma, ponieważ podczas całego wydarzenia Doom ma mniej więcej wyglądać w taki oto sposób, jego zbroja ma być generalnie uszkodzona, także zobaczymy, czy rzeczywiście też posiadacze Dooma taki dodatkowy styl na swoje konto otrzymają. Także to już by było na tyle. Oczywiście, jeżeli chodzi o ten odcineczek, jak najbardziej subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowości ze świata Fortnite. Tak samo, jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście, jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma właśnie wpisany. No i jeżeli wy obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać event, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i co? Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie ten film oglądacie i nie zapomnijcie wpaść na event. Do zobaczenia i cześć!